Łukasz Pająk-Łuki, w klubie Bystrze już od ponad 10 lat. Takie znaczne wyprawy, w których uczestniczyłem, to do najgłębszego kanionu świata w 2002 roku, kanion Colca. Byliśmy tam, żeby uświęcić 20-lecie spłynięcia tego kanionu, też przez Bystrzaków, którzy odkryli ten kanion i zapisali się w dziejach historii kajakarstwa górskiego. Tak to różne inne wyprawy po rzekach europejskich, do Norwegii, bardzo często wyjazdy w Alpy, wyjazd do Albanii, do Turcji. No praktycznie wszędzie tam, gdzie jest woda i da się pływać po Europie.
Nazywam się Bogusław Szymański, ksywkę mam Boberek. Pływam od 27 lat, czyli już dobrze ponad ćwierć wieku. Kilka najważniejszych wyjazdów to wyprawa do Australii w 90 roku, wyprawa na Grand Canyon Colorado w 94, Nepal i prawie wszystkie kraje europejskie, w których są rzeki górskie, jak do tej pory.
Nazywam się Krzysztof Jurek, zwany Krzysiurem w środowisku kajakowym. Pływam od 89 roku, czyli 24 lata i przepłynąłem wszystkie rzeki w Europie. Albo większość.
Nazywam się Maciej Pawulski, pseudonim Pawulon. W klubie pływam od 3 lat. Najważniejsze wyjazdy to Austria, Czarnogóra, Bośnia-Hercegowina, Kanion Tary i wszystko, co jest tylko możliwe do popłynięcia, jak jest dobra woda.
Nazywam się Robert Drak, w klubie jestem od 89 roku, w Bystrze klubie, czyli od wtedy pływam. Ile to lat? Dużo. <laughs> Największą wyprawą, na jakiej byłem, to był Nepal. Duża rzeka, podobnie tak jak i tu jedziemy też na dużą rzekę.
Nazywam się Marek Szpitalniak, mówią na mnie Finezja, pływam od 33 lat. No, popływałem troszeczkę, pływałem w Pakistanie, w Karakorum, pływałem w Afryce, Europę praktycznie całą spływałem, a teraz się na Kanion Kolorado wybieram. Są jeszcze rzeczy do zobaczenia ciekawe, dlatego tam jedziemy. No i poza tym są rzeczy, które można zobaczyć tylko z wody. Do tego troszeczkę trzeba poćwiczyć i techniki, żeby sobie poradzić, bo pomocy nie ma. No, jeszcze nie wymieniłem bardzo fajnej rzeczy. Płynąłem najgłębszy kanion świata, Colkę w Peru. To też było bardzo duże przeżycie. Trochę powiedzmy podobne do Colorado, aczkolwiek wyższa skala, bo tam Ściany kanionu są 4200 metrów wyższa, a niższa 3,5 tysiąca metrów. W kanionie Kolorado będziemy mieć kilometr. Z tym, że jest krótszy. Tam byłem tydzień, tutaj mamy być 18 dni. Szykuje nam się fajna zabawa i na to się nastawiamy.